Słyszeliście o takim trendzie jak quiet quitting? Przyznam, że gdy pierwszy raz spotkałam się z tym pojęciem, spodziewałam się, że mówimy o wypowiedzeniu umowy o pracę przez pracownika. Dlaczego? Ponieważ to quit oznacza odejść lub porzucić. Na przykład to quit smoking, rzucić palenie, czy to quit job, dosłownie rzucić pracę. Polskie tłumaczenie, czyli ciche odejście, tym bardziej utwierdziło mnie w tym przekonaniu oraz przywiodło na myśl angielskie wyjście. Co to takiego? Zwyczaj, który narodził się w XVIII wieku, oczywiście w Wielkiej Brytanii, i polegał na wychodzeniu z przyjęcia bez zwracania na siebie uwagi. Czyli wiecie, wychodzę z imprezy lub z wesela bez pożegnania, żeby nie robić wokół siebie niepotrzebnego szumu, bo być może wychodzą za wcześnie albo wychodzą na czworakach, po co ktoś miałby to widzieć. Dlatego, jeśli słyszę, że ktoś odchodzi z pracy po cichu, wyobrażam sobie taką scenkę. Rzucam wypowiedzenie na biurko szefa na sam koniec pracy, gdy ów szef jest na przykład w toalecie i szybko uciekam z miejsca zbrodni. To znaczy z miejsca pracy. Tudzież w wersji pracy zdalnej wysyłam maila na sam koniec mojego dnia pracy i szybko wyłączam komputer. A potem idę na L4 i tyle mnie wszyscy widzieli. Znikam niczym duch. No dobrze, ale to było tylko moje pierwsze skojarzenie. Zainteresowałam się tematem, posłuchałam podcastów, przeczytałam wiele artykułów i wiecie co? Doszłam do wniosku, że pracownicy odchodzący po cichu to tacy, na których nie można polegać, bo nie chcą nieustannie poprawiać swoich bardzo dobrych wyników i jeszcze demotywują innych, bo pokazują, że nie trzeba dobrowolnie wychodzić poza zakres swoich obowiązków. Czyli jednym słowem lenie, które wykonują tylko polecenia szefa. Nie będą robić nadgodzin za darmo, nie stawiają sami sobie wygórowanych celów, ustawiają poprzeczkę realistycznie, a nie na zbyt wysoko. No i powiedzcie mi, jak tak można w dzisiejszej kulturze? Przecież to jest skandal. Tymczasem tu absolutnie nie chodzi o odchodzenie z pracy, ale o poziom zaangażowania w pracę oraz o przeciwstawienie się kulturze pracy i pracoholizmu. A co to znaczy? Robienie tylko tego, co definiuje pracodawca w zakresie naszych obowiązków. Czyli można by powiedzieć, że jest to minimum, które muszę zrobić, aby mnie nie zwolniono.
Wracając do nazwy quiet quitting. Być może miała ona nawiązywać do odejścia z pracy jedynie na gruncie emocjonalnym. Czyli wiecie, już tak bardzo się nie angażuję, nie robię nic dodatkowego z własnej woli, nie myślę o pracy na urlopie i tak dalej. Mogło to być także nawiązanie do Big Quit czy The Great Resignation, trendu, podczas którego Amerykanie masowo odchodzili z pracy w czasach pandemii. Spotkałam się także ze stwierdzeniem Quiet Quitting Hustle Culture, czyli ciche porzucenie kultury pośpiechu. Ale powiedzcie mi, czy trzeba zaraz po cichu? Czemu nie powiedzieć głośno i asertywnie, że nie chcę robić nic więcej ponad to, za co mi płacą? I nie mam ochoty na wyścig szczurów, czy też potencjalny awans za 5 lat, gdy już będę siwa ze stresu. Albo wypalona zawodowo. Dobrze mi tu, gdzie jestem. Wykonuję swoją pracę bez zarzutu. Czy to ma być powód do wstydu? Termin quiet quitting został użyty w Stanach Zjednoczonych w 2022 roku, ale nie opisuje nic rewolucyjnego. Czyli Amerykanie nie byli pierwsi. Podobna tendencja istniała w Chinach od 2021 roku, czyli rok wcześniej, pod nazwą Tangping. Oznaczało to z jednej strony odrzucenie marzeń o karierze, a z drugiej przeciwstawienie się presji społecznej, która narzuca nam pracowanie ponad siły oraz nieustanne przekraczanie oczekiwań. Aczkolwiek dosłowne tłumaczenie tangping, czyli leżenie na płasko, nadal budzi wiele kontrowersji. Pamiętajmy jednak, że kultura Dalekiego Wschodu to kultura wysokiego kontekstu, gdzie istotne są aluzje i metafory oraz czytanie między wierszami. Przekaz nie jest dosłowny. Tak więc leżenie na płasko niekoniecznie znaczy nic nie robienie. To może być metafora dla buntu przeciwko byciu w ciągłym ruchu i pośpiechu. Tak czy inaczej, quiet quitting nie jest to nowy trend, tylko kolejny buzzword, czyli takie słowo bzz, o którym przez chwilę wszyscy bzyczą jak te pszczółki, zwłaszcza w korporacjach, a za kilka lat przechodzi do lamusa i zostaje zastąpione przez inny zwrot. Kolejne modne buzzword. Także nie przywiązujcie się za bardzo do niego.
Spotkałam się też z opinią, że quiet quitting jest to podejście pokolenia Z. Czyli wiecie, tych roszczeniowych, rozpieszczonych młodych ludzi, którzy to pracy nie cenią. Nieprawda i to podwójnie. Po pierwsze, Zetki to wcale nie są klony jednej roszczeniowej i głupiutkiej osoby. Po drugie, to już było. Nie ma nic nowego w nieprzemęczaniu się. Patrzcie, czasy PRL-u. Jak nie pamiętacie, to spytajcie rodziców czy dziadków. Niech wam powiedzą, ile się należy, czy się stoi, czy się leży. Jeśli poczytacie lub posłuchacie więcej o pracy w czasach PRL-u, gwarantuję, że uznacie, iż w porównaniu do tamtych czasów dzisiejsze pokolenia mają bardzo fair oczekiwania. Czyli róbmy to, czego od nas oczekują i za co nam płacą. No właśnie, wspomniałam, że robiąc to, co leży w zakresie naszych obowiązków, robimy minimum. Ale co to znaczy? Dużo czy mało jesteśmy zaangażowani, czy jesteśmy leniami? Według słownika języka polskiego PWN minimum to najmniejsza możliwa lub niezbędna ilość lub wielkość czegoś. Najmniej, co najmniej, przynajmniej. Dla przykładu, sklep internetowy oferuje darmową dostawę przy zakupach za minimum 100 zł. Jeśli zamówię za 99, sama będę musiała opłacić kuriera. Natomiast jeśli kupię towar za 100 zł, czy też 500 lub 1000, wysyłka jest gratis. Czyli minimum to wymagana dolna granica. Być może, jeśli wydam ponad 1000, dostanę jakiś gratis, ale w kwestii samej dostawy wystarczy, że moje zamówienie będzie miało wartość 100 zł. Wracając do kwestii zawodowych. Robiąc minimum, wcale nie grzeszymy wobec kodeksu czy też regulaminu pracy, tylko sumiennie wypełniamy swoje obowiązki. Nie ma w tym nic złego. Nadal mamy ogromny wpływ na cały biznes. Zobaczcie, wykonuję swoją pracę uczciwie przez 8 godzin. Nie popełniam błędów, nie lenię się, a po tych 8 godzinach zaczynam moje prywatne życie. Jestem myślami gdzie indziej. Oddaję się rodzinie albo mojemu hobby. Fantastycznie! To jest właśnie równowaga między życiem osobistym i zawodowym. Work-life balance, well-being, trendy obecnie bardzo modne. Niektóre firmy nawet oferują pracownikom szkolenia czy webinary na te tematy. Więc w czym problem z quiet quittingiem?
Oczywiście jest też druga strona medalu. Gdy wykonujemy tylko to, o co nas prosi przełożony, nasze szanse na awans są dużo mniejsze, zwłaszcza w strukturach korporacji. Ale spójrzmy prawdzie w oczy. Nie każdemu zależy na awansie. Czy naprawdę trzeba mieć aspiracje do bycia headem lub CEO? To, że ktoś nie ma większych ambicji zawodowych, jest jak najbardziej dobre. W końcu zobaczcie, ile osób może być na tak wysokich stanowiskach w jednej firmie. Jeśli każda zdolna jednostka byłaby awansowana, w pewnym momencie doszlibyśmy do takiego paradoksu, że mamy więcej menadżerów niż pracowników na przykład obsługujących klienta czy sprzątających. I skąd firma miałaby czerpać zyski? Z drugiej strony, jeśli tych ambitnych pracowników nie będziemy awansować, to w pewnym momencie oni mogą się wypalić zawodowo. Tak więc w jedną czy w drugą stronę mamy sytuację patową. Wracając do osób, które nazywamy quiet quitterami. Czy naprawdę są to bumelanci i zakały dzisiejszego systemu pracy? A może powinniśmy spojrzeć na nich jak na bohaterów dzisiejszych czasów, którzy mają odwagę przeciwstawić się kulturze pracy aż po kres sił. Może to właśnie quiet quitterzy są idealnym przykładem dla innych, że można zachować równowagę między życiem osobistym oraz zawodowym, a co za tym idzie, zdrowie fizyczne i psychiczne. Zobaczcie, po pracy oraz na urlopie zajmują się prywatnym życiem oraz swoim hobby, a nie zamartwianiem się, co się dzieje w pracy, czy inni się wyrabiają, co trzeba będzie zrobić po urlopie i tak dalej. Przyznam się Wam, że zaczynam patrzeć na to zjawisko zupełnie innym okiem. Spójrzcie, jeśli nie mam perspektyw na awans w mojej firmie, to po co mam się na siłę starać i wykazywać? W końcu praca to transakcja wiązana. Robię coś, co niekoniecznie lubię, ale wykonuję swoje obowiązki bardzo dobrze, ponieważ darzę ogromną sympatią moją wypłatę. I czy naprawdę muszę robić więcej za mniej, czyli za moją obecną pensję? Taki trend już istnieje i dostał nazwę quiet promotion, czyli cichy awans. Oznacza to, że nadal jesteś w tym samym punkcie, na tym samym stanowisku, czyli nie masz co wpisać w CV, ale wykonujesz na co dzień inne obowiązki, które wykraczają poza wymagania dla Twojego stanowiska.
Ale dobrze, przyjmijmy jednak, że mam możliwości rozwoju w obecnej firmie. Czy jednak muszę być nimi zainteresowana? A może po pracy wolę rozkręcać swój własny biznes, ciesząc się z korzyści, które oferuje mi stabilne zatrudnienie na obecnym stanowisku? Lub odrzucam możliwość awansu, ponieważ chcę mieć więcej czasu dla rodziny lub dla swojego hobby, ponieważ to są moje życiowe priorytety. A może za bardzo przyzwyczailiśmy się do przykręcania samym sobie śruby, mając nadzieję, że zostanie to docenione i nagrodzone. Ale co jeśli nagrodą nie będzie awans, ale jedynie uścisk dłoni prezesa i pochwała na forum? Więc pomyślcie, czy w pewnym sensie nie ryzykujemy, dając z siebie 200% w pracy, często kosztem własnego zdrowia lub relacji z bliskimi? Oczywiście nie twierdzę, że nie warto robić nic więcej, ani walczyć o awans. Ale pamiętajcie, że wszystko powinno być w ramach zdrowego rozsądku. Czyli daję z siebie 120%, a nie zaraz 200%. Chcecie wychodzić poza zakres swoich obowiązków? To świetnie, ale skupiajcie się na kompetencjach, które są Wam potrzebne, a nie uczcie się wszystkiego naraz, bo może to się przyda. I tak samo powinniście to robić nie kosztem swojego czasu po godzinach czy też w weekendy, tylko dzięki dobrej organizacji pracy własnej. Mam nadzieję, że udało mi się skłonić Was do refleksji oraz do spojrzenia na temat z różnych perspektyw. Dziękuję za wysłuchanie. Miłego dnia.